To będzie pierwsza i jedna z podstawowych zasad podczas waszego pobytu w Londynie. Zanim otworzycie usta i rzucicie klasyczne kurwa, ale tu drogo, zapamiętajcie jedno. W tym mieście jest pełno Polaków.
Jak się żyje w Londynie, powiedz?
Ciężko, powiem krótko, jak się nie zjebie, to się nie ma.
Tutaj nie jesteście w jakimś egzotycznym miejscu, gdzie nikt was nie rozumie i możecie mówić, co chcecie. Tu macie większą szansę, że ktoś za wami w kolejce odpowie: no dokładnie, stary, jest drogo, niż że Brytyjczyk ogólnie zarejestruje wasze istnienie. I uwierzcie mi, wiem, co mówię, bo mam real story.
To więc posłuchaj mnie teraz uważnie.
Siedzę sobie kiedyś w autobusie z ziomkiem, gadamy jak u siebie. Temat, no powiedzmy, kwestie higieniczne, a konkretniej golone jajka. Tak, zero cenzury, pełna analiza techniczna, jakbyśmy właśnie recenzjowali sprzęt do depilacji w jakimś programie naukowym. I nagle z boku odzywa się typowy, zmęczony życiem polski głos po dwóch perłach mocnych. Powodzenia, chłopaki, w goleniu jajek.
Ja spierdalam.
Ten poziom wstydu to jak przyłapanie na słuchaniu disco polo w słuchawkach na pełnej p***dzie. I to jest ten moment, w którym uświadamiacie sobie brutalną prawdę. Tutaj nie ma anonimowości. Myśleliście, że jesteście incognito, a tak naprawdę wpadliście do zagranicznej filii waszego rodzinnego miasta. Możecie być na drugim końcu świata, ale wystarczy jedno polskie przekleństwo, żeby ktoś w tłumie podniósł brew i pomyślał: o, swój. Więc zanim zaczniecie rzucać mięsem w autobusie, w pubie, pomyślcie dwa razy. No, chyba że lubicie nagłe spotkania z rodakami i niezręczne spojrzenia ludzi, którzy właśnie zostali świadkami waszego monologu o, powiedzmy, najnowszych technikach depilacji. Wtedy powodzenia.
Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście. No nie, tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów.